Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, witam Was w niedzielę. Codziennik 2 maja. Codziennik, czyli nowy cykl na moim kanale, można powiedzieć taki challenge, podczas którego chcę codziennie nagrywać takie krótkie filmiki. Oprócz tych takich filmików, które są jakby standardem na moim kanale oraz oprócz live'ów, chcę przez miesiąc spróbować codziennie nagrywać takie, można powiedzieć, daily vlogi czy coś takiego. Ciekawe, czy to się uda. No, chcę zobaczyć, czy po prostu będę miał na tyle samozaparcia i będę na tyle słowny, co czasem się nie udaje, by coś takiego zrealizować. Słuchajcie, o czym dzisiaj? Wczoraj przeczytałem informację, że górale <laughs> zamknęli kolejny szlak na Gubałówkę. Jakiś czas temu na Gubałówkę prowadziło kilka szlaków, ścieżek, można było spokojnie przejść. Gubałówka, taka górka tam niedaleko Zakopanego. Ale od pewnego czasu okazało się, że górale tam są właścicielami gruntów. Znaczy wiadomo było o tym, że są właścicielami gruntów, ale stwierdzili, że że są właścicielami gruntów, tam dwie rodziny generalnie trzymają Gubałówkę, a raczej drogę na Gubałówkę w swojej, że tak powiem, pieczy, no to należy na tym pobierać opłaty. Jeden z najbardziej popularnych szlaków zagrodzili, postawili budkę i za wejście na ten szlak należało płacić 4 zł. Płacili wszyscy, nie było cen ulgowych, dzieci, dorośli, każdy musiał zapłacić 4 zł, żeby wejść na Gubałówkę. Przy dużej ilości turystów, a tak jest w sezonie, przy dobrej pogodzie, no to były konkretne pieniążki. Dlatego jak się okazało, że tam są konkretne pieniążki, no to druga rodzina, która jest również właścicielem kawałka terenu ciutkę dalej, również postawiła swoją budkę na tym samym szlaku i również zaczęła pobierać 4 zł. No łącznie wejście na Gubałówkę piechotą kosztowało 8 zł turystę, natomiast te rodziny, że tak powiem, zarabiały. Model biznesowy rewelacyjny. Można na Gubałówkę wjechać jeszcze było. Można jeszcze wjechać kolejką linową. 20 parę złotych wjazd kosztuje, no ale przecież chyba warto się przejść. Górale jednakowoż stwierdzili, że ważniejsze są doraźne zarobki niż budowanie marki, budowanie chęci powrotu. W każdym razie był jeszcze jeden szlak darmowy, PTTK-owski, którym można było przejść darmowo. PTTK wyremontowało ten szlak w ogóle w zeszłym roku. Włożyli odpyty pieniędzy, żeby tam wszystko pięknie, no, ładnie działało i turyści mogli tamtędy się poruszać. No ale okazało się, że kawałek tego szlaku przebiega przez prywatny las też jednej z tych rodzin, która łupi turystów na tym poprzednim szlaku i rodzina ta zabroniła PTTK korzystania z kawałka swojej ziemi. Prawdopodobnie będą chcieli tam znowu postawić kolejną budkę i tam pobierać kolejne opłaty. Słuchajcie, Ja w Zakopanem nie byłem już wiele lat. Dla mnie Zakopane to jest tandeta, szmira, skok na kasę, na dudki, chamstwo. I nie chodzi mi wcale o turystów, chociaż też. Górali znam, wielu górali znam. Najczęściej są to górale, których poznałem w związku z moją służbą wojskową, bądź ci, którzy służyli w desancie wcześniej ode mnie. Lubię ich. Natomiast górale ci, których kojarzę pamięciowo, których kojarzę sobie z Zakopanem i całym wszelakim ruchem turystycznym, to jest kurna tak absolutna żenada, że jak ktoś mi opowiada, że do Zakopanego chce pojechać, bo coś tam, to dla mnie Zakopane to jest synonim największego obciachu, jaki może być. I nie chodzi mi o turystów, tylko o tych, którzy żyją z turystyki tam. Oni się w ogóle z tym nie kryją, że mają wysrane na wszystko, tylko trzeba kasa, kasa, kasa i kasa. Ja rozumiem, że to jest forma zarobku, ale to jest takie działanie, tak jakbym miał płacić za to, że jak gdzieś przyjeżdżam, ktoś mnie wyrucha. No. <laughs> Słuchajcie. No i górale, nie idźcie tą drogą, słuchajcie, bo to jest kurna... Mam nadzieję, że ktoś zrobi porządek, że ktoś zacznie egzekwować jakieś prawo. Istnieje coś takiego jak służebność gruntów. Nie mam pojęcia. Jeżeli górale będą tak dalej robić, to będą do nich przyjeżdżali tylko Janusze. Janusze do Januszy biznesu. Wstyd i żenada. Górale wydają się być tacy bardzo, nie generalizuję, ale <laughs> wydają się być bardzo tacy wrażliwi na punkcie własnej historii, honoru i tak dalej. Ostatnia sytuacja z blokowaniem filmu o Goralenvolk. A tutaj sami, kurna, tworzą obraz samych siebie jako chciwych, chciałoby się powiedzieć, łupieżców, którzy raczej pasują do wzgórz Golan, a nie do Tatr. Na razie. Cześć.